11 września na hali CSB odbyła się uroczysta gala z okazji 70-lecia istnienia Olimpii Elbląg. Uroczystość poprowadził znany dziennikarz Maciej Iwański. Prezydent Witold Wróblewski oraz politycy podczas przemówień podkreślali, że Olimpia zawsze była ważna dla Elbląga. Zgromadzonych gości, piłkarzy oraz kibiców w doskonałą podróż w czasie zabrał film pokazujący historię i przemiany żółto-biało-niebieskich. Tomasz Gliniecki, Jerzy Kuczyński i Rafał Głuchalski opowiadali o najważniejszych momentach w dziejach klubu z Agrykoli. W trakcie uroczystości zaprezentowano wszystkich piłkarzy Olimpii Elbląg oraz działających przy Agrykoli zapaśników i kajakarzy. Nie zabrakło także gratulacji, uścisków dłoni i podziękowań. Jak podkreślał prezes klubu ksiądz Paweł Guminiak, gala była kolejnym punktem obchodów 70-lecia Olimpii, ale nie ostatnim. Awans do drugiej ligi będzie uwieńczeniem jubileuszu. Podczas gali czas zebranym umilały pokazy tańca grupy tanecznej z Centrum Tańca Gadmens.